Znowu możemy uczestniczyć w życiu rodziny Channingów.
Ogłaszam was mężem i żoną.
Angela dalej zarządza całą plantacją.
Chodźmy. Słyszałeś, koleś? Nie chcę.
Jej stanowczość i determinacja w dążeniu do celu nie do końca odpowiada jej ambitnym dzieciom.
Nie jestem twoim kolesiem, a ta pani jest moją matką.
Zapraszamy na opowieść o miłości, zazdrości i pieniądzach.
A jeśli mnie podpisze, zostaniesz rodzynkową królową Escanora.
Falcon Crest we wtorek o dziewiętnastej czterdzieści pięć w telewizji Wisła.
Nie wiedziałem, że zostanie zamordowany.
Już wkrótce w telewizji Wisła niezwykła opowieść o życiu i zemście. Kamila to historia dwóch włoskich rodzin, gdzie władza i pieniądze są środkiem do wypełnienia sięgającej kilku pokoleń wendety. Kamila, już wkrótce.
Fakty zawsze z pierwszej ręki.
Codziennie widzisz, odczuwasz, doświadczasz.
Z powodu tej pogody jestem chora.
Dlatego potrzebujesz konkretnych i dokładnych informacji o pogodzie.
Proszę.
Przez dwadzieścia cztery godziny na dobę meteorolodzy dostarczają dziennikarzom Wisły szczegółową prognozę.
W Częstochowie jest minus dwa stopnie, w Krakowie minus jeden.
Mamy informacje, które pozwalają przewidzieć, jaka będzie pogoda.
Najlepiej, żeby palmy wyrosły w Krakowie.
Nie możemy spełniać marzeń. Możemy jednak informować o pogodzie. Dokładnie, szczegółowo, ciekawie. Już wkrótce w telewizji Wisła pięć razy w ciągu dnia. Pogodna pogoda.
Dobry wieczór Państwu. Gośćmi dzisiejszego wieczornego programu są dwaj bracia bliźniacy. Panowie Antoni Międlar z Rzeszowa oraz Aleksander Międlar z Soniny koło Łańcuta. Panowie bliźniacy byli bohaterami jednego z cyklów w naszym, w naszych publikacjach Między nami bliźniakami. Zabawa spodobała się, mieliśmy w gazecie już ponad pięćdziesiąt bliźniaków. I okazuje się, że nie, jako naród czasem lubimy się pośmiać. Bliźniacy rodzą się raz na osiemdziesiąt urodzeń. Czy my, jako Polacy, rzeczywiście lubimy się śmiać? Panie Antoni, bardzo proszę.
Mam wrażenie, że my generalnie jako Polacy jesteśmy malkontentami, niezadowoleni z siebie, nie kochamy siebie, życia.
Amerykanina się ktoś zapyta, how are you, jak się masz? On mówi, ok, no problem. My niekiedy nie mamy problemów, ale sami sobie je stwarzamy. Trzeba brać życie takie, jakie jest, bo ono inne nie będzie i zależy w dużej mierze od nas, jakie jest to życie. Bo czasem niektórzy ludzie mają wszystko i są nieszczęśliwi.
Panie Olku, pan mieszka bardziej w środowisku wiejskim. Czy na wsi jest ciszej, ciekawiej?
Na wsi jest ciszej, ciekawiej i ludzie są bardziej spontaniczni, bardziej może ot-, ot-, otwarci na, na tą otaczaną rzeczywistość, jaka ich otacza. Są y, bardziej może y, z przyrodą związani, przez to przyroda może na nich oddziaływuje tak bardziej pozytywnie. Nie mieszkają powiedzmy w blokach, nie ma tego promieniowania, kontakt z przyrodą i po prostu zieleń człowieka uspokaja. W ogóle człowiek z natury, uważam w ogóle jak przyroda człowieka uspokaja zieleń, tak y, no my Polacy niestety nie umiemy się cieszyć tym słońcem wschodzącym rano, y, nawet tym wiatrem, jakimś kwiatem, gdzie powiedzmy ludzie mieszkający na wsi to dostrzegają, cieszą się, nawet gdy łany zbóż się kołyszą, to powiedzmy wydaje się, aby powiedzmy to grało człowiekowi jakieś do snu, czy u człowieka po prostu na ten wiatr zboża uspokaja, prawda?
Czy prawdą jest, że człowiek musi kochać najpierw siebie, żeby mógł kochać drugiego? Czy panowie lubicie siebie?
No raczej, znaczy nie raczej tak, tylko bardzo. Bo jakieś to genetyczne powiązanie jest. No ja jestem akurat o pięć minut od niego starszy, co chyba widać w tej chwili po mnie to.
No nie bardzo widać, nie bardzo.
Nie, no to bardzo mi miło z tego tytułu. No tak, jakieś takie genetyczne, powiedzmy jakieś nawet takie telepatyczne powiązania, bo niekiedy ja przedtem jeszcze jak brat mieszkał w Łańcucie, to on tak pomyślał o mnie, ja o nim i jakoś tak spotkaliśmy się, albo on przyjechał do mnie, albo ja do niego. I w zasadzie no też pochodzimy z rodziny wielodzietnej, ale bardzo często się odwiedzamy, naradzamy się w różnych takich problematycznych sprawach.
Pomagamy sobie wzajemnie, doradzając sobie.
Tak. No, w tamtym roku brat remontował dom, to w miarę możliwości, czasu, bezinteresownie, tak po bratersku pomagałem mu i mam z tego tytułu dużą satysfakcję.
Jest w obydwu panach sporo autoironii. Czy ona pozwala, że żyje się łatwiej człowiekowi z takim dystansem do siebie?
Ja uważam, że no niekiedy może odbierany jestem jako no, normalna jednostka, jako normalny osobnik, ale no, w genach po ojcu odziedziczyliśmy jakąś taką pogodę ducha. No w miarę siebie szanujemy ludzi, przyrodę i w ogóle jak się kocha siebie, innych, łatwiej jest żyć i pogodniej.
Serdecznie panom dziękuję za udział w programie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
Korzystając z możliwości goszczenia w państwa domach, serdecznie zapraszam bliźniacze rodzeństwa do wspólnej zabawy. Zaprezentujemy Was na łamach nowin w magazynie domowym od poniedziałku do czwartku. Dziękuję serdecznie.
Dzień dobry, tu Wisła.